Lecimy z The Cabin Factory. Z tego co wiem, to chodzi tu o tej grze o to, że jesteśmy w... W sumie sprawdzamy paranormalność kabin, tak?
Factory, we pride ourselves in creating the best hyper-realistic horror cabins for the movie and theme park industries.
Okej, dobra. Jesteśmy. Okej.
Starting today, you will be one of our cabin inspectors.
Ale ja jestem przystojna, ja nie wytrzymam.
Congratulations! Due to a recent legal dispute that falsely claims some of our cabins are haunted, it's
Patrzcie, jak te włosy latają! Okej, no dobrze, to jeżeli musimy... Okej. Nie, no ja już się dygam. Czemu tu jest ciemno? O, już śmieciarki przychodzą. Dobra. Jesteśmy. Czyli jak jest coś nie tak z kabiną, to po prostu musimy wcisnąć, że jest niebezpieczne, tak? Czyli danger. A jeżeli jest czysta, to czysta. Shift to run. Okej. Czemu tu się ściemniło nagle? Ja pierdzielę. E, chcielibyście mieć taką pracę w realu? Ja już się boję. Nie, nie! Dobra, okej, mogę wyjść wreszcie. Już myślałem, że mnie zamkną tu. Ja się boję, kurwa. Witam pana misia. No przecież tam ktoś siedzi! Witam panią. A co pan je? Pan je bułkę? Z jabłkiem? Witam serdecznie pana. Co to jest? Halo? Dzieciaczku? Halo? Czemu on ma szmatkę na głowie? Okej. Ale co? I, I co ja mam teraz zrobić? I że teraz, że co, że jest git? Bo tutaj się chyba nic nie dzieje jak na razie. Dobra, wyjdźmy. Okej, i teraz weźmy clear. Czysto. Dobra, mamy pierwszą kabinę. To tutaj to było? Halo? Daj kana... Daj mi ten gryza tego jabłka. Dobra. Jest git, jest git. Okej. Clear. Co nie? To nie było clear? Dobra, ja od razu tu wchodzę, od razu coś się dzieje.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called nine one one. When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning. According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents. The two children, a ten-year-old little girl and her six-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas.
Ale nie ma tu żadnej dziewczynki.
The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive. It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin, but the police have found clues that may indicate the fire was intentional.
Ale tu żadnej dziewczynki nie ma.
A criminal investigation is ongoing. Crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
No dobra. To, to jest clear moim zdaniem, to jest clear.
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother,
To jest clear moim zdaniem. Dobrze. Dobra, idę. Co to jest? Co to jest? O co tu chodzi? Dobra, ktoś jest przed drzwiami, ale co? O co tu chodzi? Ktoś idzie! No ale co z tego, że ktoś idzie? I co ja mam zrobić teraz? Tu pokaz... Starego nie ma. Gdzie to jest? Ale co ja mam teraz zrobić, bo ja nie czaję. Aha, dobra. Nie wiem. Wezmę, że jest danger. Wezmę, że jest danger. Ja nie wiem, o co tu chodzi, ale... O! O, jak się wystraszyłem. Wchodzę, nie? A mnie wystraszyła ściana. O! Witaj. Wszystko z tobą w porządku? Co jest z nią? Ale się obsrałem. Ona na linie wisi. Halo? Jej tam nie było wcześniej. To nie był danger! To nie był danger! <laughs> Ja nie wytrzymam, ja nie wytrzymam. Dobra, ja muszę się skupić. Coś słyszę. Coś tutaj się dzieje. No chyba, że zaraz ta pani mi wysko... Cześć. Ale czemu ty się nie ruszasz, wariacik? Mogę wejść do piwnicy? Ja nie mogę wejść... O! O! Cześć! No nie, no kurde, nie! No czemu wy mnie tak straszycie, kurde? Hej. Witam panią. Nie mogę, nie mogę wyjść. No i muszę... Przed chwilą powiedziałem, że nie mogę iść do piwnicy, a teraz muszę tam zejść. Nie pierdol.
Eee, proszę, no weźcie mnie stąd! Kurde, no! Nie gadaj, że ona ich w piwnicy trzymała. No tu podejść? Co jest? A! To ja, ja jestem tą dziewczynką?
What do you think you'll find outside?
To ja jestem tą dziewczynką!
Absolutely nothing. You want to leave, Greta? That's totally fine. But your brother will stay here, and he will not be happy when he hears you abandon him.
Co jest grane?
Leave and abandon your poor mother.
Ale zostaw mnie! Co jest grane? Ja nie wytrzymam. O! Co jest, k***a? Co? Ja nie... Stąd! Kurwa! No ja pier... O! O kurwa! Ja nie wiem, nie, co to miało być. Ale tak mnie boli. Tak mnie boli. Witam panią. Tutaj pani chyba... Czemu ja dostaję takiego jumpscare na pysk? Dobra, tu jest git. Tu jest git. No jak nie, no kurde! Dobra, nic tu się nie dzieje, okej. Dobra, no, tak jak myślałem. Witam, witam! Cześć! Hejka. Co jest? Jak w najlepszym porządku. W porządalu, tak? Wariaty wy moje? Chyba jest git. Nic się nie dzieje, możemy iść. Wychodzimy. I jest clear. I jest clear. Dobrze. On się teraz na mnie patrzy zdenerwowany. Czy on się nie patrzał wcześniej, czy się patrzał? Ej, on jest zdenerwowany. On się patrzy na mnie, czy nie? O!
O, proszę nie, proszę nie, proszę nie. On się na mnie patrzy. Patrzcie. Do widzenia! Dobra, on się na mnie patrzał, nie? Tutaj się nic nie dzieje w ogóle. Na górze. Ani razu się tutaj nic nie działo. O kur... Ej! No nie! Ja tu muszę iść. Ja tu muszę iść! Ja tu muszę iść, kurwa! O kurwa! O kurwa, co mam zrobić? No i chuj, nie ma jej. No i te kolacje pierdolają teraz! Ja się bardziej jej boję niż go. Dzień dobry. Smacznego. Ty ten se tu pizzę je. Smacznego wam życzę. Halo? Ta dostała kromkę chleba na talerzu. Czemu ona jest pod tym? Nie, wszystko naraz, kur... Wszystko naraz. Cześć. Aha, bo oni... Oni dostali po pół kromki, ty. Oni mają po pół kromki. A oni sobie jedzą pizzę. Ja pierdzielę. Dobra, ja wchodzę i od razu jakiś ziutek na nie patrzy przez okno. Na łóżko. Na łóżko czy pod łóżko? Dobra. Dobra, to wychodzimy i klikamy clear. Dobrze. Ty, nie ma starego. Coś mi tu nie gra. Dobra. Clear. O, jak się wystraszyłem. Clear jest chyba. Albo nie, no nie wiem, ty. No clear czy nie clear? O kurwa, zrobić? Te buty tu były? Chyba były. No co to ma być? Co to ma być? To chuja. No ktoś chłopca wciąga do góry.
Co to ma być? Ale to i tak jest już danger, bo to się ruszało. I tak danger, bo się ruszało. Danger, bo się ruszało. Witam. Ale ty chyba i tak mi nic nie zrobisz, tak? Bo ty jesteś chyba spoko. O, co jest, kur... Ale mi ją wyjeba... Chciała, ty! Ej, co tu się stało? Dobra, nie ma jej. Gdzie ten telefon dzwoni? A to już nie jest anomalia, skoro coś dzwoni?
nine one one, what's the emergency?
O!
I see, sweetie, but I'm sure they love you.
I co mam kurwa zrobić teraz?
Laura, it's really hard. Is there anything I can help you with? Are they there now?
Dobra, spierdam! Spierdam! Uciekaj, to chuj! Ła, jak się walnąłem w kolano! Dobra, to wychodzimy. Jak tu znowu nie będzie clear, to ja nie wiem. Dobra, Jezu. Co jest kurwa? Co jest grane? Co jest? Czemu tu się jara wszystko? O kurwa. Podpaliliśmy własnych starych? Spaliliśmy włas... własnych starych. Ja. Oj, oj, oj. Nie ma tego chłopca. Anomalia, anomalia, anomalia! Anomalia, anomalia, spier... Wracając do, do tematu, to... E... Chodzi mi o to, że to jest przykre, bo oni mieszkali tak w jakimś domku i trzymali własne dzieci człowieku w piwnicy przez parę lat. A później dzieci się zdenerwowały i ich spalili. To jest hi... O! Spier...
Żygać mi się chce. Ja p- Żygać mi się chce. No to jest chyba git. Dobra, mamy to. Hej, dobra, pier... Mamy to! Idziemy zobaczyć, co się dzieje, bo tu jakieś drzwi się otworzyły. Ja pierdzielę. Co? Ale mam biało, ale mam biało! I co? The Cabin Factory. <laughs> Co jest? Wow. A jesteśmy w domu. Ale elegancko. Co? Kota mam na chacie! Nawet dwa! Jaki on jest wielki! Co dalej mogę tutaj zrobić? No chyba was boli!